Witajcie, chciałbym Wam pokazać lekcję Feldenkraisa, którą możecie zastosować, gdy budzicie się z bolącym barkiem. Możecie ją stosować po przebudzeniu. Właśnie czasami się tak zdarza, że budzisz się i czujesz, że ten bark boli i zastanawiasz się, co tu zrobić, żeby ten ból się nie rozprzestrzenił dalej. A więc po pierwsze, spróbuj wykonać taki ruch, że zaczynasz jakby poruszać barkiem lekko w górę, przesuwać go jakby po podłożu, na którym leżysz, w kierunku ucha, w kierunku czubka głowy, nie unosząc, tylko przesuwając w górę i z powrotem, w górę i z powrotem. Spokojny ruch, powolny, jak najmniejszy. Nie staraj się osiągnąć jakiegoś maksimum. Omijaj ten moment bólu. Jeżeli zaczyna występować ten ból, to postaraj się wykonywać ten ruch tylko do tego miejsca, w którym ten ból występuje. Bardzo delikatnie, w górę i do środka. A następnie w dół i do środka, w dół i do środka. Zwracaj uwagę na oddech, zwracaj uwagę na kontakt Twoich łopatek z podłożem, Twojej miednicy z podłożem. Nogi mogą być zgięte w kolanach i ustawione na podłożu. Kilka, kilkanaście razy w jedną, w drugą stronę. Następnie postaraj się trochę obracać głowę w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Obracasz głowę tam i z powrotem. Nie szukasz jakiegoś maksimum tego ruchu, nie szukasz jakiegoś ekstremum w tym ruchu. Delikatnie obracasz głową, omijając ten obszar, w którym występuje ten ból. Potem możesz wykonać taki ruch, że unosisz lekko ramię, tę kość ramienną, ale nie unosząc łokcia w kierunku sufitu. Do góry i z powrotem, do góry i z powrotem, do góry i z powrotem. Też nie szukasz jakiegoś maksimum tego ruchu, tak? Tylko delikatnie, delikatnie. Możesz unieść do góry i opuścić, a nawet lekko wcisnąć tę kość ramienną, tę łopatkę w podłoże, na którym leżysz. Wcisnąć do środka, w górę, do środka, wcisnąć, do środka, w górę. I później płynnie góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Następnie możesz przesunąć lekko w górę ramię, lekko w kierunku ucha, w kierunku głowy, później następnie w kierunku sufitu, ale nie unosząc łokcia ani przedramienia, i w dół w kierunku bioder i opuszczasz. I znowu w górę w kierunku ucha i w kierunku sufitu i w kierunku bioder w dół i kilka takich okręgów możesz wykonać w jedną stronę i później w drugą stronę. Okay? Bardzo powoli. Następnie możesz spróbować przerolować głowę do ramienia i ramieniem starać się również przybliżyć do nosa. Czyli nos do ramienia, ramię do nosa. Nos do ramienia, ramię do nosa. Kilka razy tak. Tam i z powrotem. Kilka razy tam i z powrotem. Możesz następnie wykonać taki ruch, że postarać się głowę przesunąć. Przesunąć ją w kierunku, czyli lekko unosisz głowę. Można wyjąć sobie wtedy poduszkę. Lekko jakby unosisz głowę na 2-3 mm i przesuwasz w stronę ramienia, jeżeli jest to możliwe, jeżeli nie występuje ból. O tak. I następnie przesuwasz głowę w kierunku ramienia, a ramię w kierunku ucha. Ucho w kierunku ramienia i ramię w kierunku ucha. A następnie ucho w kierunku ramienia, a ramię ucieka w dół, przesuwa się. Wydłużasz rękę, także twoja dłoń sięga gdzieś tam w okolice bioder, w okolice miednicy, tak? Wyciągasz w dół. Również to samo ćwiczenie możesz wykonać, rolując głowę w bok i wyciągając rękę w dół. Wracasz ręką i przerolowujesz głowę z powrotem. Tak. Ok. Teraz możesz wykonać takie ćwiczenie, że bierzesz dłoń tej zdrowej ręki, tej od barku, który nie boli, kładziesz na czole i rolujesz głowę. Patrzysz na ruch. Skąd wywodzi się ruch, skąd bierze się ruch, czy z nadgarstka, czy z łokcia, czy z ramienia.
Możesz rolować głowę tak, jak się roluje ciasto wałkiem, również z wyprostowaną dłonią, bardzo delikatnie. Tam i z powrotem kilka razy. Tak. A następnie możesz położyć dłoń z tyłu, jakby włożyć dłoń pomiędzy głowę a podłożem, na którym leżysz. I lekko tak jakby łokciem chcesz łokieć skierować w kierunku sufitu i w ten sposób delikatnie przerolowujesz głowę, a później wsuwasz dłoń pod głowę, czyli jakby wysuwasz dłoń i wsuwasz dłoń. Wysuwasz i wsuwasz. Wysuwasz i wsuwasz. Ok. No i jak już to tutaj jest ok, to możesz się położyć na boku. Możesz się położyć na boku. Teraz dla potrzeb tego ćwiczenia położę się na drugim boku. I wykonać taki ruch leżąc na boku. Tutaj trzeba sobie wziąć poduszkę pod głowę. Wykonać ruch taki ramieniem do przodu, do tyłu, czyli w kierunku ucha, w kierunku biodra, do przodu, czyli przed siebie, lekko do tyłu i do środka, tak? Czyli w kierunku, który wyznacza twój nos, twoja twarz, czyli do przodu troszeczkę, później do środka, później do tyłu, następnie znowu do środka, w górę, w kierunku ucha, z powrotem do środka, w dół, w kierunku bioder i kilka takich ruchów w jednym kierunku, w osi, powiedzmy, równoległej do kręgosłupa i następnie do tyłu i do przodu, a w pewnym momencie łączysz to w taki okrąg, wszystkie te punkty, czyli góra, przód, dół, do tyłu i łączysz w okręgi w jedną stronę i w drugą stronę. Kilka razy i później możesz usiąść. Możesz usiąść. Już powinno być trochę lepiej. I możesz wykonać taki ruch barkiem lekko do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, w górę, w dół, w górę, w dół. I kilka okręgów. Do tyłu, w górę, do przodu, w dół. Bardzo delikatnie, jak najpłynniejszy ruch. W jedną stronę, w drugą stronę.
No, później możesz leciutko unieść i puścić. Unieść bark i puścić. Unieść i puścić. Unieść i puścić. Unieść i puścić. No, lewo, w prawo. Chyba jest już dobrze. Można ruszyć do działań. Pozdrawiam serdecznie, Grzegorz Krowicki, nauczyciel metody Feldenkraisa.